I daleki wyskok do tyłu. Ale nie trzymaj się tutaj, po prostu. 3, 2, 1, poszedł. Biodra do przodu, pupa do tyłu, siadaj! I biodra daleko do przodu, mocno biodra wypchnij. I pupa do tyłu, teraz pupa do tyłu, biodra daleko do przodu, mocno. Dobrze. I biodra daleko do przodu, mocno wypychaj. Dobrze, i pupa do tyłu. I biodra daleko do przodu, jedziesz, dobrze. Daleko.
O Jezu, ja się cała trzęsę.
Daleko, mocno biodra i trzymaj, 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 pupa do tyłu. Biodra daleko do przodu, trzymaj, dobrze. I daleko biodra mocno wypchnij. Dobrze.
Masz jakieś drobne w kieszeni?
I daleko do przodu. Dobrze. I daleko biodra, już dawaj biodra do przodu.
Super! Trzymaj ją.
Jak tam?
Dobra, puść.
Okej.
Puść,
I daleko biodra, do przodu mocno biodra.
Ewa, ty coś masz?
Starczy już!
Osiągnęłaś, Ewa?
Mocniej to po prostu zacznie samo hamować. I co, przeżyłaś?
A ci powiem, że fajnie.
No tak, no.
Czyli wszyscy już wiedzą, czy w tych klockach jesteś mocna, czy nie.
Ja.
Przed chwilą kolega mi zadał pytanie, czy po tym wszystkim zwykły orgazm ci wystarczy.
Mogę nie odpowiadać?
Możesz, no.
Ja chyba nie było tak tragicznie, co?
Jaki maks. Maksymalny. To ją puszczam. Co robię?
No zależy co robisz, przodem czy tyłem.
Nie mogę się zdecydować. Mogę podejść, zobaczyć?
Możesz sobie podejść pewnie, podchodź sobie, zobacz.
O Jezu, ja pierdzielę.
Zobacz sobie, zobacz.
Nie dam rady.
Dasz radę. Jest mega jazda.
Fuck.
Tyłem. Co?
O Jezu. Aha, do tego samego tam pójdę.
No dokładnie tak.
Tyłem czy przodem? Tyłem czy przodem? Czyli dobra, poczekaj.
Masz prawo.
O kurwa. Zemdleję, nie? A chuj tam.
A cucimy cię.
Dobra, to jeszcze raz. Jak przodem skaczę?
No tak jak teraz stoisz, tylko jeszcze lewą nogę musisz dostawić tak, żeby palce ci wystawały. Pokażemy, co jest na dole. Ok. Jeszcze jedną lewą nogę musisz dostawić do równego, czyli przodem, dobra. I ja ci odliczam 3, 2, 1, jump, a ty wyskakujesz, dobra? Gotowa?
Nie.
Im dłużej będzie stała, tym będzie gorzej, także na chwilę wyłączamy myślenie i skaczemy, dobra? Okej.
Poczekaj, bo się
No, ze 3 oddechy. Gotowa? Patrz przed siebie, na te słupy wysokiego napięcia tam.
O, nie mogę, trzęsę się.
Ale to jest normalne, że się trzęsiesz.
A czy jak się już do końca doleci, to jest takie szarpnięcie, czy nie?
Okej, próbujemy? Nie ma zero szarpnięcia będzie.
Nie.
Tak. Okej. Uwaga!
Nie, kurwa, nie pchaj mnie!
Nie pcham. 3, 2, 1, jump!
Nie! Nie! Nie dam rady.
Tyłem? Tyłem. Dobra, jak tyłem to nie trzymasz w ogóle.
Poczekaj.
A dlaczego ty się nie trzyma?
No lepiej jest, lepszy efekt. Puść to, w ogóle nie trzymasz tego, ustaw się ładnie.
Poczekaj.
Jeszcze musisz nogę dostawić jedną. Nie trzymaj tego. Dobra. Próbujemy? Okej. Szeroko ręce sobie rozłóż, będzie ładnie. Dobra. Uwaga! 3, 2, 1, jump!
Troszkę się zaczęłam bać. Bo nie patrząc na jej.
Okej. Z rozbiegu idziesz? Czy z podestu? Z podestu będzie fajniej, poważnie. Większa adrenalina i będzie
Wiesz co, ja już mam taką adrenalinę.
fajniejsza zabawa będzie.
Jezu.
Okej, pokażę, co jest na dole. Na dole mamy coś takiego. Jeszcze troszeczkę. Dobra. I ja ci odliczam. Uwaga! 3, 2, 1, jump!